Mój tato, jakby teraz umarł, powiedz, czy będzie mu wybaczone wszystko? I Jezus powiedział, że tak. I ja poczułam taki spokój tu, że to nie da się tego opisać.
Witamy Was, kochani, na kanale Getsemani w kąciku świadectw. Dzisiaj mam ogromną przyjemność przedstawić Wam moją oraz Waszą siostrę Agnieszkę, która podzieli się z Wami świadectwem, opowie, jak jej życie wyglądało przed tym, jak była bez Jezusa Chrystusa, a jak wygląda obecnie. Witam Cię, Agnieszko, serdecznie.
Witam.
Jakbyś mogła opowiedzieć mi, jak to się stało, że dzisiaj jesteś osobą nowonarodzoną, osobą wierzącą w Jezusa Chrystusa.
Nie wiem, od czego zacząć, bo
Dużo tego. <laughs>
dużo tego i nie wiem, jaki był w ogóle całkowity taki początek. Bo Bóg ze mną był zawsze. Mimo bardzo ciężkich przeżyć, mimo choroby, mimo wypadku, mimo bardzo złych relacji z moim tatą. Wiem, że Bóg ze mną był, ale to wiem dopiero teraz, po nowonarodzeniu. Jak to się stało? Stało się to po prostu, że znalazłam w domu Biblię i zaczęłam ją czytać. Ale zaczęłam ją czytać z ciekawości. Jak zaczęłam czytać Biblię, w ogóle to szło tak szybko, tak pięknie i jak jakąś najpiękniejszą baśń z obrazami, z filmem. Po prostu mnie tak wciągnęła, że ja nie mogłam tego przerwać. Chciałam więcej i więcej. I od czego się zaczęło? O nic Boga nie prosiłam wtedy. Zajęłam się tylko Biblią, a kiedy się na drugi dzień już obudziłam, czułam, że zostało mi zabrane całe zło. Ale to całe. Złe emocje, strach, złe myśli, jakaś zazdrość, zawiść, brak takiej, nie empatii, brak, no wszystkie złe emocje, wszystko mi zostało zabrane w ułamku sekundy. I ja nie mogłam tego zrozumieć. Ja po prostu poczułam wtedy właśnie, jak wszystko mi zostało zabrane, to zaczęłam rozmawiać bezpośrednio z Jezusem. Mówię do Niego: Jezu, jeżeli jesteś, a wiem teraz, że jesteś, bo zostało mi wszystko zabrane, a ja o nic nie prosiłam, jak to jest możliwe, Że ja, taka grzesznica, z takimi nałogami wstrętnymi, że mnie dotknąłeś. Nie mogłam tego po prostu zrozumieć, że akurat ja. Zawsze uważałam, że mój mąż jest właśnie dobry, taki, no, że bardziej mąż zasługuje na to, żeby go Bóg dotknąć, a dotknął mnie, gdzie to właśnie we mnie było to zło, uzależnienie ohydne, pornografia, gdzie ja przez wiele lat nie zdawałam sobie sprawy, że to jest...
No jest to też rzadkie u kobiet, tak?
Że
Gdzieś bardziej się słyszy, że mężczyźni mają z tym problem.
no nie, to było u mnie i było to po prostu z latami coraz gorzej. To już było, że ja musiałam.
Już nauk.
Codziennie, tak, codziennie. I wtedy nagle po czytaniu Biblii to zostało mi, to się stało około roku temu. Do tej pory ani razu nie poczułam, że tego chcę, że tego potrzebuję. Moje ciało jest całkowicie od tego odcięte.
Wolne.
Wolne, całkowicie wolne. Od tamtej pory nie przeszły przez moje usta żadne bluźnierstwa, gdzie ja bluźniłam na porządku dziennym. Bardzo. To było dla mnie przecinek, kropka i tak dalej. Teraz nawet jak ktoś przy mnie używa tych słów, to kuje. Kuje mnie to w uszy i przeszkadza mi to.
Przeszkadza bardzo. No.
Dużo rzeczy mi przeszkadza. Przeszkadza mi to, jak małżonek ogląda najróżniejsze czy filmy, czy słucha muzykę, gdzie ja znam słowa, no to mnie to razi. I też jest taka konfrontacja między nami, tak? Wiem, że mąż mnie kocha. Wiem o tym. Ja też go bardzo kocham. Ale czekam, modlę się o to, żeby też poczuł to, co ja, bo wiem o tym, jestem święcie przekonana, że jak to tylko poczuje, jak go dotknie Duch Święty, jak się nowo narodzi, on sobie nie zdaje sprawy, jak się poczuje wolny.
No to trzeba doświadczyć, bo to ciężko jest przekazać komuś.
Tak, tak, dokładnie tak, to trzeba przeżyć. Była jeszcze taka bardzo mocna, emocjonalna przygoda, kiedy przed snem poprosiłam naszego Pana, mówię, proszę Cię, przyśnij mi się, mam tyle pytań do Ciebie. Przyjdź do mnie we śnie. Jak nie mogę Cię tak na żywo jeszcze usłyszeć, przyjdź do mnie we śnie. Przyszedł.
No, to jest przepiękne.
To jest najmocniejsze przeżycie moje, jakie miałam.
Przyszła piękna, czysta miłość. To był Jezus. Nie widziałam twarzy dokładnie, bo to było tak jakby albo trochę twarzy kobiety, albo mężczyzny, ale biel, niesamowita biel, niesamowita miłość, niesamowite to ciepło, to miłość, najbardziej tą miłość czułam. I mówię, tak jak mówiłam, chciałam się o wiele rzeczy zapytać. Chciałam się zapytać, co tam, jak tam, kiedy się zobaczymy, co mam robić, co masz dla mnie w planach, ja ci usłużę, co będziesz chciał, wszystko zrobię, prowadź mnie, Panie. A ja pierwsze co, mówię, Jezu, powiedz mi, jak mój tato, jakby teraz umarł. Powiedz, czy będzie mu wybaczone wszystko? I Jezus powiedział, że tak. I ja poczułam taki spokój tu, że to nie da się tego opisać. Oczywiście u mnie, zanim się przyśnił ten sen o Jezusie, to ja całkowicie poczułam, że nie czuję, bo ja czułam nienawiść do mojego taty. Czułam nienawiść, czułam żal, zawsze czułam takie negatywne emocje.
Mhm.
A po tym nowonarodzeniu ja poczułam miłość do taty. Ja nie czułam żadnych złych do niego emocji i zaczęłam się codziennie o niego modlić. Modlić się, żeby Duch Święty w jego serce wlał tą miłość Bożą. Bo wiedziałam, że jeżeli to zrobi, a tak się stanie, bo wierzę w to, to jak on to poczuje, to stanie się zupełnie innym człowiekiem.
Pięknie, ojeju. I zobacz, jak my Boga szukamy na wiele, na wiele sposobów, tak? I zobacz, jak Bóg czeka, tak?
Dokładnie.
Jak Bóg czeka.
Czeka, żeby tylko wyciągnąć do niego dłoń. Ja to też zrobiłam, ja nie planowałam tego. Ja nie wiem, jak to się stało. No mówię, zaczęłam po prostu czytać Pismo Święte.
A bo wcześniej byłaś w kościele rzymskokatolickim, nie uczęszczałaś.
Nie uczęszczałam, nie chodziłam do kościoła, dlatego że ja tam się zawsze czułam źle. Nigdy nie modliłam się do żadnych obrazów. Też, nie wiem, zawsze miałam tą blokadę przed tym. Więc mówię, Bóg przy mnie był cały czas. Cały czas go... Tylko byłam w nieświadomości, że On przy mnie cały czas jest. A On był. On jest przy każdym. Ludzie robią okropne rzeczy, a nie zdajemy sobie sprawy, że On jest przy nas cały czas i wszystkich nas tak kocha. Rękę tylko wyciągnij.
Tak.
<laughs> Ukosz się, znaczy padnij, przeproś za grzechy. Przeproś za grzechy, za swoje złe życie i poproś Pana, niech wleje do serca. Poproś Go, bo każdego usłucha.
Poproś, niech zabierze wszystko, co złe, niech wleje tą miłość Bożą i wszystko się zmienia. To jest tyle i tylko tyle i aż tyle.
Tak, no właśnie.
Niby nic takiego, no mówię, człowiek jak to doświadczy, no to jest po prostu, życie się zmienia, wszystko się zmienia naokoło.
<laughs> A jak twoje patrzenie nawet na męża, czy jako osoba teraz nowonarodzona, czy zmieniły się może twoje postrzeganie jego?
Tak.
Bo to jest też właśnie, bardzo często doświadczamy tego, że się zmienia.
Tak. Myślę, że mąż też to zauważył, bo no wiadomo, jak to w małżeństwie, kłótnie są, wymiana zdań jest.
Bywa różnie. <laughs>
Co się u mnie zmieniło? Ale u męża też zauważyłam jakieś zmiany, może niewielkie, ale ja je widzę. Ale powiem o moich zmianach. Nawet jak mąż powie, wiadomo, w nerwach, coś mi przykrego. Najpierw się na chwilkę zamykam, idę do swojego pokoju. Pierwsze co, pomodlić się, poprosić Ducha Świętego o pomoc. I wracam, mimo że on mi mówi coś przykrego, ja go przeproszę, ja go przytulę. Nigdy tak nie było. Ja potrafiłam się obrazić na miesiące, miesiąc, na tygodnie, karać brakiem seksu, brakiem zbliżenia. Nie, teraz jest... Ta miłość jest tak wlana we mnie, że no, myślę, że mąż to też odczuwa, bo mąż zauważyłam, że się zrobił spokojniejszy. To był taki choleryk.
Mhm.
Szybko wpadał w złość. Byle co potrafiło go wyprowadzić z równowagi. Jest do tego pedantem. Musi być w domu idealny porządek. Wszystko musi być zaplanowane.
Oj, dobrze, że go dzisiaj tutaj u nas nie ma. <laughs>
<laughs> Wszystko musi być dokładnie zaplanowane, wszystko musi być, wszystko poukładane. Jego życie musi być tak jak rzeczy materialne, tak jego życie takie, wszystko musi być poukładane. I mówię, szybko wpadał złość, bo jeżeli nawet było coś w domu, to jest głupota. No dla mnie to jest głupota, ale dla niego to nie jest głupota. Nawet jak coś przesunie, jakiś przedmiot czy coś, no to też potrafił wpaść w taką naprawdę złość. A teraz się uspokoił. On potrafi ładnie mi uwagę zwrócić, już innym tonem. Także on sobie nie...
No ty też jesteś inna.
Tak, on nie zdaje sobie z tego sprawy, ale Duch Święty w nim też działa.
Działam.
I ja to wiem.
Zobacz, że poprzez ciebie, nie? Bo też ty się zmieniłaś, więc też twoje podejście właśnie tak.
I ja to wiem. Dzięki Jezusowi Chrystusowi, bo bez Niego bym nie zrobiła nic.
Tak.
Dalej bym tkwiła w tym złym, w tym nienawiści do kogoś, co to potrafi tak zeżreć człowieka od środka. Człowiek sam siebie zaczyna nienawidzieć. A ja teraz siebie kocham. Kocham ludzi.
Kocham moich kochanych braci, dzięki wam tutaj też jestem. Też zesłał najpierw Kasię, naszą siostrzyczkę umiłowaną, później was, ukochani.
Tak. No. Jeszcze wczoraj, dopiero się wczoraj poznaliśmy.
I zobaczcie, wczoraj się zobaczyliśmy pierwszy raz, dzisiaj przyjęłam świadomie chrzest, czuję się oczyszczona,
No. Tak. Pierwsza byłaś w naszej wannie, więc wiesz.
<laughs> czuję się wyróżniona.
<laughs> Tak, to jest.
No i co, na pewno trwać w Panu, bo choćby nie wiem, co złego się nam w życiu przytrafiało, a wiadomo, że może, no, bo to nie jest tak, że jak ktoś się nowo narodzi i ma Jezusa Chrystusa, a to nic mnie nie tyka, tak?
Tak.
No nie ma tak. Tu chodzi o to, że nawet jak nas tyka, to wiemy, że Pan jest przy nas. Wiemy, że jest tą tarczą, że nas chroni, że jest przy nas. No i największą nagrodą. No największą nagrodą dla mnie nie jest domek, nie jest samochód, nie są pieniądze, nie jest praca. Jest Jezus Chrystus. To jest dla mnie największa nagroda.
Wieczność później z nim.
Tak. I wieczność z Jezusem Chrystusem tu na ziemi.
No, to jest najwspanialsze.
Tak.
To jest najwspanialszy prezent nasz, na który czekamy.
To jest, tak. To jest najpiękniejszy prezent, jakim aż mi ręce drżą.
No. No. Bo na to już czekamy, wiesz, i to jest takie, że żyjemy tutaj swoim życiem. I tak jak mówiłaś o mężu, o tej pedantyczności, o tym, że no się różnicie, tak, nawet w zachowaniu. Się śmieję, u nas dzisiaj przy takiej ilości osób mogłoby być różnie.
Mm.
Ale zobacz, że mimo tego, że jesteście różni, Bóg ciebie dotknął, przemienił ciebie, a teraz ty świecisz dla Niego, tak? I już widzisz jakieś małe zmiany, jakie Duch Święty
Tak.
wprowadza. Wiesz, że aż mi się werset przypomina właśnie, że żony właśnie swoich mężów dla Pana, tak, zdobędą właśnie tym swoim zachowaniem, taki jaki jesteśmy, a my to wiemy, że to jest tylko dzięki Duchowi Świętemu, że się przemieniamy, tak, że to On nas zmienia, więc to nie jest nic z nas, wszystko jest od Niego.
No tak. Dokładnie. No ja się nie zmieniłam, bo tak sobie zachciało, bo to moja fanaberia. A zmienię się, aha, zobaczę, co mąż na to. No nie!
<laughs>
Mnie zmienił Duch Święty i ja w tym chcę trwać i chcę tą, bo ja wiem, że to jest dobre. To, co ja czuję, to jest dobre. To, co ja czułam poprzednio, to było złe. Potrafiłam się ufoczyć, złościć, zabluźnić, wyzwać męża, nawet uderzyć. Więc to było złe.
Tak.
A to, co ja teraz czuję, jest dobre, więc tak jak nie rozumiem ludzi, którzy nigdy nie chcieli poznać Jezusa Chrystusa, a mnie oceniają. Jesteś w sekcie, zmieniłaś się, no ale no chyba na dobre się zmieniłam, no nie na gorsze.
Albo oceniają mnie, nigdy Biblii ktoś nie przeczytał, nigdy nie wziął do ręki. A co to za Biblia? Co to jest? Zwykła książka przez człowieka napisana. No, jakbyś się zagłębiła, jakbyś zainteresowała się, kto ją napisał, że to było przez natchnienie Boga, a wiem, że tchnie, bo i mnie tchnął. To jeżeli mnie, takiego zwykłego, szarego człowieczka, który jest tak grzeszny i tchnął, no to każdego może.
Każdego może. No Jezus Chrystus umarł za nas wszystkich, tak?
Tak.
Za nas wszystkich, za każdy grzech na świecie, za cały grzech świata.
Krew przelał za nas.
Żebyśmy my mogli żyć.
Dokładnie, żebyśmy my mogli żyć.
Amen.
Amen.
Amen. O, kochana. No. Kochani moi, więc jak widzicie, krew Jezusa Chrystusa, słuchajcie, została przelana za każdego z nas. Za mnie, za Agnieszkę, za te osoby, które już są nawrócone, nowonarodzone i Bóg czeka. Bóg czeka, słuchajcie, i On puka. Puka do serc ludzi, żeby ludzie otworzyli. Póki jeszcze, słuchajcie, mamy czas, bo jak wiemy, wszystko co dobre kiedyś się, słuchajcie, kończy. Tak samo jak teraz trwa rok łaski, czyli czas, kiedy Jezus Chrystus jeszcze czeka, żeby powrócić tutaj na ziemię. Więc ja Was zachęcam do tego, byście zechcieli Go poznać, byście Go zechcieli wpuścić do swojego serca, byście chcieli otworzyć Słowo Boże, które ma moc przemienić Was, przemienić Wasze życie. Do tego zachęcam Was. Jak widzicie, kolejne Boże świadectwo pojawia się na naszym kanale, które pokazuje, jak potężny jest Bóg, jak potężnie przemienia życie, przemienia ludzi. Więc, kochani, zachęcamy Was do tego, byście, jeżeli Wasze życie wymaga zmiany, jeżeli zmagacie się z czymś, zaproście Boga do swojego życia, a gwarantuję Wam, że przyjdzie i dokona zmian dla Was jak najlepszych. Żegnamy się z Wami dzisiaj. Wiesz, na pewno na kanale jeszcze nieraz się usłyszymy i Wy zobaczycie nas. Jeżeli chcecie się podzielić świadectwem, na dole będzie e-mail, na który będziecie mogli napisać prośbę czy pytania. Słuchajcie, odpiszemy, bądź znajdźcie nas na Facebookach, również na Messengerze odpowiadamy. Więc kochani moi, na dzisiaj to tyle od nas. Błogosławimy Was w potężnym imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Trzymajcie się.
Trzymajcie się. Amen.